Hej, cześć, siemanko widzę, z tej strony Janusz Głodzik. Zapraszam was na kolejny odcinek z gry Roblox. I dzisiaj y, gramy w Speed Draw, to jest taka gra, gdzie się rysuje. I nagrywam to za czwartym podejściem, bo ciągle nie ma ludzi na serwerze. Jeżeli tutaj nie będzie, to już tego nie będzie. Już kurde miniaturkę zrobiłem, film mi się popsuł. Mówię, dobra, nagram jeszcze raz, to może się złego zdarzyć. Nagrałem, ale ludzi nie było. Wyszedłem i mi się film popsuł. Dobra, mówię, jeszcze raz nagram. I nie było dwóch ludzi. Jak już nagrałem dużo więcej filmów. Już się tak wkurzyłem, że jak y, tu już kurde koniec będzie, to y, jeżeli tu nie będzie ludzi, to już kończę nagrywać tak speedruwa y, i idę sobie sam pograć. Bo już mnie to denerwuje. Że ciągle wychodzę. Sorry widzę, że tak nagle o le, się ale kurde. Możecie już zostawić łapkę w górę, żeby było mi lepiej, żeby nie był taki zły. No co jest? Co się dzieje? Więc no, ja już nie wytrzymię. Nie wytrzymię, widzowie. No nie wytrzymię. Już kurde, ja już mam dość tej gry. Ja nawet odkryłem, że można latać i tu jest jakaś kaczuszka i tu jest jakaś plaża, jakaś woda, kurde. I co my rysujemy na plaży? Nie wiem. Mam to gdzieś, ale chcę w końcu jak normalny człowiek nagrać. Ja sobie coś, jakiegoś lata. Yy. O nie, <laughs> to nie wiem. O, no, no ja nie umiem rysować, widzowie, ja zawsze tak samo rysuję, ale ja już mam dość, widzowie, mam dość. Już czwarty raz. O, to jest ładne, ale trójkę dam, to jest ładne. Czekajcie, widzowie. Właśnie, nie pytajcie, co się u mnie stało. A co to jest? Może flaga Ukrainy? A to będzie trójka. Yy. Czemu to mi przypomina dom Papa Smurfa?
Mm, taka trójka. Ło, y, to jest fajne. Trójka, niech będzie. O, tu bardzo fajne. Trójka. Taka czwórka nawet. Nie, bo kwiatki nie są wypełnione. Czekajcie, widzowie. O kurde, widzowie, nie patrz. Nieważne. Ło. Nieważne, widzę. A czemu to to oś wybrało? Bo ja byłem na trzecim miejscu praktycznie. Tylko, że mi nie dało. Znaczy miałem trzynaście, ona miała trzynaście, ale... To mnie teraz spokojnie. O! Leo! Siema, Bedzia! Czekajcie, niech on coś powie. Czekaj. Bedzia, halo! E Leo! Dzień dobry! Ja się, ja się się nie spodziewał, panu Bedzi. E, tak. Dzień dobry. Ale widzowie niespodziankę nam Bedzia zrobił. Jest inna prawda. Po prostu mnie kochasz, no co? Nic. Nic widzowie nie słyszeliście. Że mnie kochasz. Że mnie kochasz.
Nie.
A, to nie wiem co.
E, I zrobię...
Możecie wpaść do Tymka, zostawić jego dzwonka i łapkę.
No, dzisiaj wpada... Jest trzecia. I jeszcze... W ogóle ja nie wiedziałam, że będzie speedrun, więc mi teraz speedrun i subskrybujcie i dajcie łapkę.
No, mi też zostawić łapkę.
E, i jeszcze niedługo zaraz wleci też minę, minę Ceca.
No, i widzowie, dobijcie dziesięć subskrypcji u mnie i u Tymka, a stanie się coś fajnego. Będzie specjal.
No, na ile?
Na dziesięć.
O, Będzie i na twoim, i na moim kanale, okej?
A może zrobimy wspólny specjal, jeżeli będzie.
No, y, że... No, a może zrobimy coś takiego? Ale to jeszcze podyskutujemy.
No.
Ja, ja już niedługo będę miała dziesięć subskrypcji.
Ja mm, też. Bo ja mam osiem.
A w ogóle też wchodzę ci na mój drugi kanał, bo... E,
Na którym będzie w ogóle nie nagrywa.
nagrywam.
<laughs> Nagrywałeś jakieś pięć miesięcy temu.
Więcej, osiem.
Osiem?
No ale jutro będzie filmik. Z fight,
Ja z... Z czego?
z fighta. Coś tam. Wiem, że będzie, ale...
A Fight of Animals.
Kurde, co to jest
Ja nie będę na tym filmie.
Co?
Ja nie będę na tym filmie.
Czemu?
Bo nie lubię.
Dobra, nieważne. E, ja lubię Fajta, bo...
Ja też, ja czekam tu kurde.
I
Ja już kurde narysowałem dwa razy to samo.
Tak.
Nawet pięć.
Tylko to jest cookie, czyli ciastko.
No ale ja mam po polsku.
Ja mam po angielsku.
Ja, ja wolę Polish.
Ja nawet nie wiem, dlaczego mam po angielsku.
No bo sobie nie przetłumaczyłeś. O to to ta, ta, taka dwójka.
Mnie się coś z tym kojarzy, to brązowe takie.
Bagno? To moje bagno.
No.
O, Squad Squad.
Game. Trójeczka.
Dwójkę, bo już nie ma y, na Squid Game tego.
Czego?
Hype'u.
Czego?
Hype'u. A to nie wiem, gdzie to są ciastka nawet.
To są e, ciasteczka z różą.
To są robaki. Jedynka. Albo dwójkę daję już nie wiem. O to moje, e, moje, e, o.
<laughs> Nie, nie, już miałem do siebie.
Bedziuś, bo będziemy się bić na Fame M M A.
O, ale ładnie się serduszko takie się
<laughs> Ładne chińskie serduszko. Ja daję dwójkę, bo to się nie postarali. Mm.
To wygląda jak czekolada.
To wygląda...
Jak takie ciasteczkowe, jak takie czekoladowe ciasteczko.
No. Oni dają oceny. Ej, to fajne.
O, ładne, czwóreczka.
No, też daję.
W takim woreczku.
To jest widzę na bank, nie tynka.
Co?
Nic. O, dało się...
Pierniczek. Piernik ciasteczko.
Nie, jedynka, bo to piernik.
Pier...
No właśnie. Halo, eo, eo. Plu, plu, pli, plu, plu, pli, plu, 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 plu.
Eee, jakie było twoje?
Twoje? Jakie?
Moje było to, e, ty mówisz, że e, dasz dwóje.
Albo jedynkę.
Dwóje. Dobra, ja już już ja idę.
Gdzie?
Eee, no już, e, ja już idę.
Gdzie? Ale gdzie?
No, e, i to ci tam
Dobra.
sobie nagrywam.
Pa. Dobra, widowcy, będzie poszedł. Krótko był, ale był. Pająk. Widowcy. Mam pomysła. Tylko może sobie wpisać YouTube. Znaczy nie w YouTube, tylko yy, w Google. Yy, ten. O kurde, widzowie, czekajcie. Pająk, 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 pająk. Yy. Narysuję łatwo, pójdę na łatwiźnie raczej. Czyli narysuję coś w tym stylu. Już chyba wiecie co. Każdy już chyba wie. Postaram się to ładnie jakoś narysować. Taki kolor, nie, bardziej taki. Nie, inny. Bardziej taki, taki, taki bardziej. O, taki. Ten, ten jest idealny widoczny. Ten jest idealny. Tylko żeby on nie ma jeszcze takich nóg mega jakichś, nie wiadomo jakich. Dobra. Teraz ona. Tak, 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 tak. I on ma tu obudowane tak. To będzie Iron Spider. Nie będzie to normalne. Iron Spider. To będzie.
Będzie miał taką frytkę. Tu też będzie miał taką frytkę. Tu też będzie miał taką frytkę. I tu też. Ja muszę się streszczać, widzę. Tu będzie miał rękę. Tu będzie miał rękę. Na ręce on ma yy, coś w tym stylu. Coś w tym stylu. Dobra. A teraz pewnie każdy się ze mnie śmieje. Fan Marvela, ale... Albo Spidermana. <laughs> Dobrze, dobrze. Proszę się ze mnie nie śmiać. Trochę łapetynę ma dziwną, <laughs> ale... Dobra już, dobrze. Dobrze jest, widzowie, dobrze jest, dobrze jest. Yy, to takie, takie, takie bym powiedział. Na dwójkę. Bo nie, chyba nie klikam. To jest tylko, ja daję taką trójkę. O kurde, <laughs> widzowie. Ale ma zęby. Jest fajne, trójkę daję. Trójkę. Trójkę. To takie, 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 takie. O, będzie znowu dołączył. Czekajcie. O, połączyłem się z nim. Halo, Bedzia!
Halo?
Eo, eo.
Do ciebie coś powiedzieć.
Co?
Jak będziemy w lobby, to muszę ci coś powiedzieć. Popatrz się na mnie z pierwszej osoby. Po prostu blisko na mnie.
Bedzia pewnie jakiegoś skina znowu odwalił śmiesznego.
Prosto na mnie. Jak zrobisz, tak stoczysz się, tak będziesz normalnie. Nie, czekaj.
O!
No, jaka Spidermana zrobisz.
No, ja, siema.
Ej, ale co się stało z jego?
A może być cicho? Niewidzialny jest.
Aha. Dobra.
No czemu mnie tu nie ma, widzowie?
Gdzie są cały?
No czemu ja byłem ostatni?
Ja nie mogę ocenić, jakby co.
Mogłeś, tylko on pewnie mi dał jedynkę.
Dobra, patrz się na mnie, stoczy się. Teraz.
Tylko ja za niski trochę. Ja za niski jestem. No skakać. Nie, bo prawa autorskie! Wyłącz to! Prawa autorskie już mam na film. No prawa autorskie mi dał, przyszedł mi prawa autorskie dał. Ja widzę, robię miecza. Takiego miecza już robię. I ładny jest ten miecz, wam powiem. Ciekawe, co teraz będzie robił. On w ogóle ma nową ulubioną piosenkę, ale nie powiem wam, jak się nazywa, bo family friendly content, a... A już nieważne. Bo on ją nie lubi. Już zawsze nazywa. Nie pytajcie jak. Family friendly content. Fortnite Battle Pass. Co to było? Co to widziałem było? Co to było? Widzowie. Co to było? Bomba atomowa jakaś. Bomba atomowa na mnie rzucają. Aaaa! Co to było? Co to było? A, no sorry! Co się dzieje? O, widzowie. Nie, pomocy. Dobra, że mnie też już zrobiłem. Czekajcie, widzowie. Jakaś bomba u mnie spadła. Słyszeliście bombę? Mam nadzieję, że nie.
Tu bym trochę poprawił to, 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 to. O nie. O nie, widzowie. No to się tego nie rzuca się. Widzowie, coś nie widzę. Ciekawe są. To jest moja babcia. Nie, to takie... Ale tu miał być miecz, nie miecz. Jedynka. Takie, o kurde. Czekajcie, ja się połączę z Tymkiem. O, to takie fajne. Czekajcie, ja się... O! Czekajcie, widzę, ja się połączę z Tymkiem.
Dzień dobry!
O, dzień dobry!
Co to było?
<laughs> Czemu ty na mnie bomby rzucasz? Bomba.
Eee, Co chcesz?
Nie wiem. No co ty? Cio, prawa autorskie przez ciebie będę miał.
Nie.
Napiszcie, Benia. Aaaa! Family friendly content. Co ty? O nie! O nie, ja wiem, co to jest! Naprawdę mi sobie Boże. Pytajcie sobie. Zostawcie łapkę w górę chyba i... Dobra widzowie, to chyba na tyle z tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra. Dobra. Dobra.